Häfele to rodzinna firma, która jest jednocześnie wielką międzynarodową grupą produkcyjno-handlową. Znajdujemy się w jej polskim oddziale. Niebawem będziemy świętować stulecie działalności Häfele na świecie, natomiast nasz oddział 20. rocznicę swojego powstania. Przez ten czas prężnie się rozwijaliśmy. Zwiększyliśmy sprzedaż, usprawniliśmy relacje z klientami, ale co ważniejsze, zdefiniowaliśmy własną strategię działania i do niej dopasowaliśmy strukturę oraz zdolności sprzedażowe firmy. Szeroki asortyment produktów pozwala nam na działalność w czterech segmentach rynkowych. Obsługujemy największych polskich producentów mebli, współpracujemy z hurtowniami okuć meblowych, dostarczamy okucia budowlane największym producentom drzwi w Polsce, a także wielu mniejszym firmom produkcyjno-usługowym. Wyposażamy również hotele i biurowce w nasz autorski system kontroli dostępu Dialog oraz asortyment produktów hotelowych, takich jak sejfy czy minibary. Nasza kadra to zespół profesjonalistów, który nawiązał współpracę z doskonałymi partnerami, czyli z Wami. Dzięki Wam możemy wciąż rozwijać się i cieszyć z kolejnych sukcesów. W tym roku nasz oddział stał się pełnoletni. Weszliśmy w dorosłe życie i dopiero teraz pokażemy, na co nas stać, korzystając oczywiście z bogatego doświadczenia wieku dziecięcego. Bardzo chcielibyśmy się z Wami spotkać. Niestety obecne warunki nie pozwalają na tradycyjne spotkanie na stoisku targowym, dlatego przygotowaliśmy dla Was wirtualną podróż w świat okuć Häfele, w nasz świat, oraz po naszym cyfrowym stoisku targowym. W dniach od 4 do 7 maja zapraszamy do umawiania się na wizytę na naszej platformie. Możecie to zrobić poprzez kontakt z naszymi doradcami handlowymi lub opiekunami. Jeżeli będziecie zainteresowani szczegółowymi kwestiami techniczno-handlowymi lub sprawami dotyczącymi szerszej współpracy, z przyjemnością odpowiemy na wszystkie pytania. Zapraszamy do logowania się na naszej platformie online Häfele Discoveries.